A dzisiaj powiem Wam o tym, co możemy znaleźć w Pro Tools Intro. Pro Tools Intro to jest darmowy soft od Avid i znajdziemy tutaj osiem tracków mono bądź stereo, osiem instrument tracków, osiem MIDI tracków, cztery tracki A U X albo routing folders. To są takie foldery, moi drodzy. Nie wspiera V C A kanałów, jeden master fader, cztery wejścia sygnału, e, Clip F X, funkcja, która działa tylko, e, podczas odtwarzania. No i wsparcie oczywiście dla Core Audio na Macu, dla ASIO na P C. E, I tutaj jest wsparcie dla A R A dwa w Melodyne, moi drodzy. No i tak jak już w-, wspominałem o tym, że mamy tutaj instrument Xpand dwa, Virtual Instrument Plugin, który bardzo jest rozbudowanym instrumentem oczywiście. No i dla kogo jest oczywiście intro? Dla tych, którzy lubią w domowym zaciszu robić sobie małe projekty, małe sesje. Obserwuj po więcej.